Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj kolejna tier lista, dzisiaj tier lista klubów Ligue 1. Tak, codziennie zrobiłem sobie tier listę klubów Ligue 1. Może być to ciekawe, może być to nieciekawe. Co prawda są tu też kluby starsze, które już nie ma w Ligę, na przykład Toulouse, czy Nîmes, czy Metz, ale no myślę, że wyjdzie nawet ciekawy taki ranking, powiedzmy, francuskich klubów. Więc tak, zaczynamy od Amiens. Amiens. Powiem wam tak szczerze, że Amiens, nie wiem, czy oni są teraz w ligę, ale jest to klub, no tak, dałbym ich tu albo tu, ale dam ich niżej. A dam ich niżej z tego względu, że jak tam trafił Rafał Kurzawa, to niestety ta jego przygoda francuska w tym klubie nie wyszła. No i chyba tylko dlatego ten klub jest dla mnie taki bardziej tu, aniżeli wyżej. Także tyle. Angers, teraz mamy Angers. I Angers chyba dam, że to jest taki klub bardzo mocno neutralny dla mnie. No, nigdy nie czułem do nich jakiejś wielkiej sympatii, ani jakiejś wielkiej nienawiści. Po prostu. Bordeaux nawet lubię. Tam, że nie, coś w tym klubie jest, że go po prostu lubię. Nie, ostatnio Koscielny. Teraz jeszcze ostatnio, co prawda teraz ten klub może spać, mimo iż okienko, no, okienko było ciekawe. Między innymi Guilavogui, ale no jakoś myślę, że Bordeaux zawsze jakoś tak lubiłem ten klub, nie wiem, czułem do niego jakąś taką mini sympatię. Dijon, Neutral, Brestion też, Lille. A Lille wam powiem, że lubię. Lille lubię, no nawet są spoko. Miło się ich ogląda. Olympique Lyon. Lyon w sumie też spoko. Lubię ich, ale to nie jest jakaś taka wielka miłość. To jest taka, że w jakichś tam odstępach czasu im kibicuję, ale tak to raczej wolę inne kluby. I mamy Marsylię, proszę Państwa, to jest SK. Marsylia to jest SK. No, mój ulubiony klub we Francji chyba. Nie ma co tu dużo mówić. Nie ma drugiego klubu, który bym tak samo lubił jak Marsylię chyba we Francji. Metz.
I na to się składają różne kwestie. Nie tylko Milik, nie tylko to, ale też inne. Metz dam tu. Metz mi się kojarzy z Philipsem, którego umieściłem w najgorszej jedenastce Legii. No i po prostu dlatego nie lubię tego klubu. No to jest chyba jedyny powód. Chris Phillips. Monaco. Monaco też bardzo też lubię. To jest chyba, ja bym go dał tak za Marsylią. No, że za Marsylią to jest taki drugi najlepszy dla mnie klub we Francji. W sumie tyle. Montpellier to jest taki klub, który chyba zawsze będzie ten środek tabeli Ligę, tylko to zawsze będzie ta grupa wyższa. Solidny średniak w sumie można tak powiedzieć. Nigdy w sumie chyba nie było takiej sytuacji, żeby ich kibice jakoś bardzo grzeli o utrzymanie, ani bardzo grzeli o walkę o mistrzostwo czy o puchary, więc tyle. Nantes. Nantes byłoby obojętne, ale dam ją na A, ponieważ tam właścicielem jest Polak i jakoś to jest chyba jedyny powód, dla którego ten klub lubię. No. Nice jest dla mnie nijaka. Nim tak samo. PSG. PSG dam na sam koniec. No, nie ma co tu dużo mówić, muszę dać PSG na sam koniec. Stade de Reims, raczej no, neutralny klub. Rzadko oglądany przeze mnie. Ale Stade Rennais dam, że lubię, bo w sumie to jest taki klubik znany, myślę, że w Polsce nawet przez Grosika, czy ostatnio przez Camavingę. O, spoko. No, taki klub, który oczywiście można lubić. Saint-Étienne. Saint-Étienne. W sumie nawet nie wiem, czy dać tu, czy dać tu. Trochę mnie boli, gdzie ten klub teraz jest, ale dam tu, bo jednak jakaś taka niechęć do tego klubu nie istnieje u mnie. A w sumie tylko to, że spadają, to jest taka spada, tak samo chyba dam tu Toulouse, bo ich już nie ma chyba w tej ligie od 3-4 lat chyba. Więc oni totalnie. I jeszcze Strasbourg. Strasbourg dam sobie na A, bo w sumie ich pierwszy sezon w ligę pamiętam nawet pozytywnie.
No, pozytywnie minął ten ich pierwszy sezon. I dobra, no mamy całą tier listę zrobioną. Nie potrwało to długo. 1 na S, 1 na D, 2 na C, taki dziewiątka tutaj i no, czyli taka liga, widzicie, średnio lubiana przeze mnie. Są kluby, które lubię. Gdybym miał to byłaby pierwsza chyba Marsylia, druga Monaco, później byłby Lille dla mnie. Później strzelam byłoby to. Później Bordeaux. Ja byłby chyba na końcu. Albo nie, tak to by było. Tutaj nie chcę mi się tego mieszać, bo to miałem te kluby wywalone. Tych po prostu średnio lubię, a tego niestety nie lubię jak skalę francuską, ale na skalę europejską to po prostu bardziej lubię Realu i Lecha. I dalej, to byłoby chyba tyle. Bardzo szybka tier lista, przyjemna, zrobiona. Ja się z wami żegnam. Elo.